S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Maciek, za nami pierwszy sparing. Pokonaliśmy młodzieżową drużynę Spartaka Moskwa dwa do jednego. Jakie masz pierwsze odczucia po tym meczu?
To na pewno jest to okres przygotowawczy, gdzie najważniejsze dla nas jest to, żeby, żeby te mecze zagrać, żeby każdy te dziewięćdziesiąt minut rozegrał, gdzieś, gdzieś mocniej pobiegał, mocniej potrenował, bo to, bo to traktujemy jako dobry trening. Fajnie, że, że gramy cały mecz, że każdy ma okazję tutaj się pokazać trenerowi. Cieszymy się ze zwycięstwa, bo nawet sparing, ale każdy mecz trzeba traktować poważnie, wygrywać, bo, bo o to chodzi w piłce.
W pierwszej połowie zobaczyliśmy Cię na pozycji defensywnego pomocnika, w drugiej natomiast zagrałeś na stoperze. Skąd taka zmiana?
Tak, to jest decyzja trenera. Ja gram tam, gdzie, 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 gdzie trener gdzieś tam wskaże tą pozycję, należy to uszanować i, i tyle.
Jak ocenisz naszego dzisiejszego rywala? To praktycznie wasi rówieśnicy, jak czuliście się na ich tle?
Tak, na pewno gdzieś młoda, młody zespół, ale, ale widać było dużą jakość z ich strony, gdzieś tam y, ta piłka nikomu nie przeszkadzała, naprawdę wyszkolenie techniczne stało na wysokim poziomie. Tym bardziej cieszy gdzieś tam to zwycięstwo. Dla nas, dla nas na pewno wszystkich tutaj młodych zawodników super, super mecz.
S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.